A jestem w Będzinie na Warpiu, na ulicy 1 Maja. Będę chciał stąd pojechać do ulicy Wolskiej w Będzinie. Wiemy, że Aleja Kołłątaja, przez którą tak naprawdę muszę przejechać, jest w tej chwili w remoncie. Mamy stop. Ja przypominam, gdzie się zatrzymujemy w związku ze znakiem stop. Zatrzymujemy się przed wjazdem na drogę, przed którą jest ustawiony, nie przy znaku, a więc zatrzymuję się bezpośrednio przed tym skrajnym lewym pasem ulicy Alei Kołłątaja. Ciekawostka, pojawił się tutaj objazd do ulicy Koszelewa, więc nie ma możliwości skrętu w lewo w kierunku Koszelewa. Strzelam, że do Koszelewa chcąc jechać, trzeba zawrócić na rondzie Praw Kobiet w Dąbrowie, pojechać w prawo bądź przez ulicę Moniuszki, czyli Nową Obwodnicą i później w Koszelew. Natomiast ulica Wolska, mamy ją zaraz tutaj po zjeździe w kierunku Mydlic. Do niej też nie ma, moi drodzy, dojazdu. Zobaczmy, jest nakaz jazdy prosto wraz z tabliczką objazd do ulicy Wolskiej. A więc do ulicy Wolskiej będziemy musieli jechać objazdem gdzieś tutaj przez osiedle Mydlice, już na terenie Dąbrowy. Już w zasadzie jestem w Dąbrowie. Szukamy sobie tablicy z objazdem. Już gdzieś tam po drodze widzę żółtą tablicę. Cóż to na niej mamy? Objazd do ulicy Wolskiej mamy w prawo, a więc w ulicę Dąbskiego, obecnie w ulicę Grynia. Jadę w ulicę Grynia w prawo. I objazd do ulicy Wolskiej znów w prawo, a więc za przystankiem.
Tutaj nie mamy znaków. Ojej, ależ tutaj po takich wertepach trzeba przejechać. Matko jedyna. W zasadzie jak po leśnej dróżce. Straszny ten objazd. Jeżeli w ogóle dalej jestem na objeździe, bo tutaj oznakowania żadnego tak naprawdę nie mieliśmy. Więc tak tylko przypuszczam, że jadę prawidłowo. Tak, chyba tutaj jest ulica Wolska. Po prawej jest droga bez przejazdu. Dokładnie to jest ta właśnie droga, z której zjeżdżaliśmy. Muszę mocno skręcić w lewo. O właśnie. No powiem szczerze, współczuję tego dojazdu tutaj przez te wertepy, przez tą drogę szutrową. Można było ten objazd zrobić troszeczkę inaczej, puścić go dalej ulicą Grynia i przez taki duży plac na końcu ulicy Grynia poprowadzić w tym kierunku objazd, a więc za chwileczkę zobaczycie, jak wyjadę z powrotem do ulicy Grynia już w Dąbrowie. To można było ten objazd puścić po prostu odwrotnie. Wtedy jechalibyśmy w zasadzie cały czas drogą asfaltową, drogą twardą. O właśnie to miejsce miałem na myśli. Można było od ulicy Grynia do tego miejsca poprowadzić objazd.